E, witamy, Patryk Kiłeczko, M M A kropka P L, z nami Maciek Jewtuszko. E, cześć Irokez.
Siemanko wszystkim.
E, mamy dzisiaj środę, czyli zostały trzy dni do walki. E, powiedz, jak się czujesz, jak waga?
No, słabo się czuję jak zawsze <laughs> w takim okresie. Nie no, nie jest źle, jakieś tam małe, małe p- problemy, która, że tak powiem, z wagą, y, nie z wagą, tylko ze zdrowiem były. Jakoś choróbsko się przyplątało, ale jest, jest nieźle, waga schodzi, więc, więc grzech narzekać. Kontuzji żadnych nie ma, no więc jest dobrze.
E, minął rok od twojej zmiany kategorii. Uważasz z perspektywy czasu, że to była dobra decyzja?
No, z perspektywy czasu na pewno dobra decyzja, no, mniej kilogramów do robienia. Dzięki temu mogę tobie wywiad dać, bo tak to bym już nie miał siły na nic. A tak mam siłę nawet, wiesz, przyjść i dobry trening zrobić w ostatnim tygodniu, bo tak to było już tak wyjałowiony, że, że nie było siły na nic. A teraz jest, jest prąd, jest wszystko, więc, więc jest fajnie naprawdę.
Mm, widziałem tam gdzieś w wywiadzie, Krzysiek mówił, że mieliście jakieś zatargi w, w pubie gdzieś w, w tym. E, odbierasz tą walkę personalnie z tego względu?
Wiesz co, no nie, nie, nie przypadamy ze sobą, wiesz, już tam kurde jego jakieś jakieś te docinki i z mojej strony docinki to już, już tylko czekam do tej soboty, żeby to już się skończyło, już, bo już tutaj, wiesz, media bardziej to drążą ten temat niż my, no ale no, nie oszukujmy się, no nie lubię go i nie będę go lubił, on tak samo nie lubi mnie, tak naprawdę nie lubi, nie lubi go cały nasz klub i, i to już jest, za, za, wiesz, za czasów, kurde, jak pierwsze K S W była, prawda?
A nie boisz się, że jakoś wpłynie to na walkę, że możesz się podpalić przez to?
Wiesz co, no wydaje mi się, że zemsta smakuje najlepiej na zimno. <laughs> Bez podpalania, wiesz, na zimno, na spokojnie, na chłodno to załatwić i, i, i żeby było dobrze, nie?
E, przygotowania bez kontuzji?
Tak, bez kontuzji powiem szczerze, że rewelacja, troszkę inaczej trenowałem, inaczej plany porozkładane miałem, więc, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi teraz na walce, czy będzie wszystko, wszystko dobrze zgodnie z planem przeszło. No, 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 grzech narzekać, no. Troszkę z sparring partnerami był później kłopot, bo chłopacy się troszkę po-, porozbijali też. Na początku było fajnie, wszystko fajnie, dużo sparring partnerów, później już trochę gorzej, no ale no, to jest taki sport, że wiesz, chłopacy też mają walki, się rozbijają, no i... Ale ogólnie uważam przygotowania za, delikatnie mówiąc, zajebiste.
E, a propos, a propos rozbijania, rozmawiałem kilka dni z Żyrafą. E, mówił, że jak cię obserwował przed walką, no to nie widzi, żeby Krzysiek dotrwał do drugiej rundy. E, padnie przez nokaut, jak ty to widzisz?
Wiesz co, no, kurde, no super by było, gdyby tak się skończyło szybko, wiesz, no. <laughs> No, jestem takim zawodnikiem, że wiesz, że, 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 że większość tych swoich walk jak wygrywałem, tak naprawdę wszystkie, no to przed czasem wygrywałem, więc jeszcze, jeszcze nie miałem, że tak powiem, smaku, kurde, zwycięstwa na punkty nigdy nie miałem, więc, więc nie wierzę, żeby teraz coś takiego było.
E, Krzysiek nie walczył ponad dwa lata. Uważasz, że jest w stanie czymś cię zaskoczyć teraz?
Kurde, wiesz, to ktoś chodzi do oktagonu i co może zawsze zaskoczyć, wiesz, chwila nieuwagi i, i, i dostajesz, no już to, już raz to przerabiałem, zlekceważyłem jednego przeciwnika, dostałem na łeb i, i od tamtej pory już nie lekceważę swoich przeciwników i staram się być skupiony, no i tyle tylko mogę powiedzieć. Traktuję go poważnie i tyle, szanuję go jako sportowca, nie jako człowieka i, i tylko tyle.
Dobra, nie drążę więcej, pogadamy po walce najwyżej. E, ostatnie pytanie. E, Conor czy Nate?
Nate! <laughs> Jestem za Nate'em. <laughs> Wolę dobre zło.
Okej, dzięki bardzo, powidz- powodzenia w, w sobotę.
<laughs> Dziękuję, pozdrawiam wszystkich fanów.